Czy Janusz Korwin-Mikke może być takim czarnym koniem polskich eurowyborów?
O Polakach. Tak, tak, bo tam bardzo wielu młodych ludzi, których PiS jakoś nie potrafi, mógłby, a nie potrafi przyciągnąć i którzy są zrażeni tym oportunizmem, tym przejmowaniem haseł właśnie przez Platformę. Korwin-Mikke ma w sobie coś, co jest w polityce praktycznej, zabójczej. Jest taki logiczny, jest taki klarowny. Oczywiście polityka to jest przede wszystkim sztuka tego, co możliwe, rozszerzanie tej sfery i kompromisy. Jego wizja jest taka ultraliberalna i ultrakonserwatywna, przez swoją wyrazistość chwyta wyobraźnię młodych ludzi i to powinno dać do myślenia innym partiom.
Szczególnie młodych, którzy często do wyborów nie chodzą. Pani profesor, mówiła pani o tej...
I to zresztą Wipler, tam poszedł Wipler i to on ściąga. On ma w sobie, no, zrobił błąd, dając się wmanewrować, bo ja uważam ciągle, że to była ustawka przed tą restauracją, ale płaci cenę i robi wszystko, żeby...
Paradoksalnie można ten wygrać, bo chyba Polska Razem w tych wyborach nie ma większych szans.